Demokratyczne państwa, to również po to, żeby demokrację wspierać na świecie. Jeśli bronimy praw człowieka w Unii Europejskiej, to również będziemy stawać w obronie praw człowieka na świecie. Rzeczywiście jest tak, że zaproponowana przez ministra Sikorskiego formuła European Endowment for Democracy znalazła się w komunikacie Komisji i Europejskiej Służby dotyczącym sąsiedztwa. Przekazaliśmy ideę endowmentu do publicznego osądu i dyskusji, ponieważ ten instrument będzie dobrze służył, jeżeli będzie służył wszystkim. Wysoka przedstawiciel Lady Ashton, Europejska Służba Działań Zewnętrznych przyjęły tą inicjatywę jako wartą rozważenia i wartą wprowadzenia w życie. Dziś chciałbym powiedzieć o kilku szczegółach technicznych, jak wydaje nam się, że chcielibyśmy, aby konwencja, aby European Endowment for Democracy działał, jakie powinien mieć parametry. Po pierwsze, zastanawialiśmy się, jaki powinien być status prawny. I znaleźliśmy jedno doświadczenie, które natchnęło nas, jeżeli chodzi o rozwiązanie. Szkoły europejskie. Instytucja Szkół Europejskich działa na podstawie konwencji. W przypadku European Endowment for Democracy wydaje nam się, że status prawny mógłby być podobny. Międzynarodowa konwencja otwarta dla Unii Europejskiej, państw członkowskich, a także państw z innych wspólnot europejskich, wreszcie otwarta dla wszystkich krajów kandydackich. Wydaje nam się, że powinien to być europejski twór. Twór, który nie jest otwarty dla ważnych partnerów w Unii Europejskiej, w innych regionach. To powinien być nasz europejski znak i praktyczne narzędzie wsparcia demokracji. Ze względu na specyfikę działań, proszę mi wierzyć, wiem, o czym mówię, przez ostatnie 20 lat Działałem na rzecz wsparcia demokracji w Europie Wschodniej, w Azji Centralnej, również w krajach globalnego południa w Afryce. Są sytuacje, w których rządy, administracja są mniej efektywne. Potrzebujemy ciała autonomicznego, elastycznego i niezwiązanego z jednym czy drugim opcją polityczną, zarówno na szczeblu europejskim, jak i w krajach partnerskich. Zasadnicze pytanie, czym ten instrument powinien różnić się od instrumentów istniejących. To jest chyba najważniejsze pytanie w tej debacie. Kiedy zastanawialiśmy się nad tym, jak możemy wesprzeć Białoruś w sytuacji kryzysu w grudniu ubiegłego roku, kiedy urzędująca władza zdecydowała się pobić i aresztować większość kandydatów na prezydenta w dniu wyborów, zaprosiliśmy do Warszawy sponsorów ze wszystkich krajów państw członkowskich i innych krajów po to, żeby zaproponować możliwe reakcje. Była również bardzo istotna wsparcie ze strony Unii Europejskiej. Deklaracja związana z pieniędzmi z instrumentu stabilności. Niestety okazało się, że te narzędzie można było użyć prawie pół roku po decyzji. W wielu sytuacjach jest to za późno. Potrzebujemy narzędzia, które po pierwsze będzie mogło działać w krajach autorytarnych, a więc w krajach takich jak Białoruś czy pół roku temu Tunezja, ale też w krajach w dalszym sąsiedztwie. Pamiętajmy o Birmie, pamiętajmy o Kubie, pamiętajmy o Korei. Będzie tam mogła wspierać demokratów. Nie tylko, choć to bardzo ważne, upominać się o prawa człowieka, ale wspierać tych, którzy chcą budować demokrację, czy na poziomie lokalnym, czy na poziomie narodowym. Wspierać niezależne media, wspierać ludzi i organizacji, którzy pracują z wykluczonymi.
Wreszcie powinno to być narzędzie, które jest obecne nie tylko 5 lat przed wyborami, przed zmianą, ale również chwilę po niej. A więc w Tunezji natychmiast po tym, co wydarzyło się na początku tego roku, czy w Kirgistanie, który również zadeklarował, że chce wejść na drogę reform. W materiałach, które zostały wyłożone przy wyjściu, opisaliśmy różne techniczne parametry. Wydaje się, że struktura European Endowment for Democracy powinna być maksymalnie prosta. Komitet Przedstawicieli składający się z tych stron konwencji, a więc Unii Europejskiej oraz państw członkowskich, które podpiszą konwencję, Rada, w której byłaby istotna reprezentacja Parlamentu Europejskiego, ale również przedstawiciele Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych, wreszcie osoby, które bezpośrednio wykazały się zaangażowaniem na rzecz wsparcia demokracji. Oraz techniczny sekretariat. Techniczny sekretariat, który będzie zdolny podejmować w porozumieniu z Radą decyzje raczej w trybie 4 razy do roku niż raz na 5 lat. Podobnie jak w przypadku szkół europejskich, finansowanie powinno być zarówno ze strony Unii, jak i poszczególnych państw członkowskich. Spotkałem się z takim pytaniem, a czy Polska poważnie zamierza angażować się we wspieranie demokracji? Udzielę tylko jednej odpowiedzi opartej na faktach. W tym roku wsparcie dla demokracji na Białorusi to jest ponad 10 milionów euro. Kwestie wsparcia demokracji w różnych regionach to jest tylko jeden wycinek bardzo nam bliski, traktujemy bardzo poważnie. I traktujemy to jako miejsce, gdzie Polska chciałaby dołączyć się, włożyć swój wkład w wspólne działanie Unii. Co jest bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o wartość dodaną. To, że powinno to być bardzo proste zarządzanie i bardzo płaska struktura. Struktura przede wszystkim ekspercka, a mniej polityczna.
Powinno to być narzędzie, które może być używane w sytuacjach, w których działanie polityczne na poziomie rządów europejskich, na poziomie Unii Europejskiej może być bardzo utrudnione. Będę gotów odpowiedzieć na wiele Państwa pytań. Tym, co jest bardzo istotne, to jest rola Parlamentu Europejskiego. Parlamentu, który w szczególny sposób stoi na straży europejskich wartości. Wydaje się, ja jestem o tym osobiście przekonany, że jeżeli myślimy o europejskiej identyfikacji, o